Hello, hello, z tej strony Morgend.
I Erewest?
Niestety.
Jak to niestety?
Niestety. A, sam muszę klikać. Tyle.
A co chcesz kliknąć?
Nie wiem. Myślę. Może. Tryb zadań. Pokaż, czy tam już nie skończyli tego jednego. Nie, jeszcze godzina. Dobra, wracaj. Moje niewolniki nadal robią.
Jade i zacząć sklep.
Sklep. No, zestawy kart. No i zobacz, za ile tam jest, no. Godzina 9, dobra. Nam, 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 nam. Jade nie możemy, nie?
Aha, bo 20 godzin.
Tak, ukończ Sub-Zero, dawaj. Co mamy lepszego do roboty? Oprócz życia normalnego.
To, tylko srebrna postać, nie?
Tak. Dokładnie tak. Miłości ma jedyna.
Gówno.
Graj.
Teraz będę musiała kichnąć.
<laughs> Zaraz będę musiała kichnąć. Uwaga. Wszyscy teraz patrzymy na Erewest. Czekamy.
<laughs> Nie stresuj mnie.
Ja cię nie stresuję. Nie. Dawaj. Wszyscy czekają.
No to...
Maja.
No walcz póki co.
Majo Erewest. Co? Nie ruszaj tą myszką, po co? Jezu! I zablokowałaś nam ten! Nigdy nie ufaj dziewczynie. No! <laughs>
Cicho. Nie przygotowałam się. Jestem kobietą. Zostaw mnie w spokoju.
Jak będziesz grała tak jak te dziewczyny, co grają w Lola, to wróżę nam świetlaną przyszłość w tej grze.
Też będę grać w staniku, nie?
A, tak, plus 10 do skilla, tak?
Tak.
Albo plus 10 do tego, że ktoś będzie grał za mnie.
Oczywiście, że tak.
O, nie ma. O nie, trafiłeś mnie strzałą, patrz na to. Papa. O nie, czuję się taki
Czekaj, idę kichnąć.
poraniony. Taktyczne kichnięcie, no idź.
Czekaj, idę kichnąć.
Nie wiem, jak dam sobie radę, sam dam.
Bez problemu.
No.
A gdzie masz papier?
Tam.
Tam.
Nie, tu.
No.
Żartowałem. Ale to musisz tak głośno, żeby wszyscy słyszeli.
Tak.
I w tym momencie 10% ludności, która to ogląda, o ile ktoś ogląda, to będzie miała takie uff.
Nieprawda, ja sobie tylko kicham.
Tylko, pewnie.
O Jezu. Po pierwsze nie kichasz, tylko smarkasz teraz.
No teraz tak, ale wcześniej kichnęłam.
No to... Nie.
Tak, kichnęłam, tylko kichnęłam ciszej niż ten.
Ej, to ja mam wysysać moc.
Nie da się myszką tego nie zrobić.
Oła. Oła. Ups.
Ups.
Dobra. Załadujemy mu dwójkę.
Aha. A dwójkę jaką on miał?
One shot. No. Podobno miałeś to dobrze klikać. Ty wiesz, że tam są jeszcze te małe, które trzeba kliknąć. Jezu, ale ty masz refleks.
Ja mam ciulowy refleks.
Mówiłaś, że będziesz to klikać i będzie dobrze. I co? Okłamałaś mnie. Nie podejdziesz nawet do tego. O Boże, jak ja jej nie lubię. Jak mnie to... Przecież ona jest srebrną postacią. Dlaczego ona tak nawala?
Bez kitaną.
Dobrze, biorę teraz postacie, którymi nie będziesz musiała klikać, bo Kenshemu zmarnowałaś zajebistego ulta.
Spadaj! Nieprawda.
Wcale.
Nikt tego nie widział.
Nie przymilej, wszyscy wiedzieli.
Nie.
Dalej walczymy. Chcę skończyć tą wieżę i mieć już wyrywkę.
Możesz robić inne.
A potem są złote i srebrne, czy same złote?
Nie wiem. Tam na pewno jest jedna, że musisz mieć wszystkie z...
Diament.
Nie.
Wszystkie złote na pewno. Albo nie. Agenci specjalni, nie? Tak?
Tak, chyba tak.
Agentów mamy już.
Albo tych Chińczyków.
Chińczyków. Mistrzów sztuk walki.
Chińczyków.
Mistrzów sztuk walki.
Chińczyków.
Nie wiesz, ile z nich to Chińczycy, a ile z nich to jest ten. Ty! To jest to, co tracimy życie. Musimy to szybko skończyć. Ej, ej, ej! Wait, wait, wait. Ja się na to nie zgadzałem. Jezu, to jest ten głupi tryb. No kur...
Wkurzasz mnie.
Liczę na to, że go po prostu zabijesz.
Też.
Uff. Halo?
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 Jezu, ten strach, żeby to nie zapisało i trzeba byłoby jeszcze raz, no.
Well done.
Easy.
Jasne. Nie kłam.
Easy.
Easy. Lemon twist.
O! Będę miał kolejny srebrny pakiet, a ty...
Spadaj, dobra.
O, dobra, teraz damy jej radę, bo teraz już nie będą mieli tych irytujących rzeczy.
W stylu zabierzemy wam życie, bo tak. My jesteśmy kurwa słabi.
Już lepsze jest to, kiedy oni ci zabierają życie, jak oni ciebie nawalają, ale dobra, to tak cię nie boli wtedy, nie? A nie, że każda postać traci życie.
Albo że oni się leczą, to jeszcze też da się przeżyć.
No oni tym się leczy, no to jest to, oni się leczą od klepania ciebie.
Aha, dobra.
Jest taki tryb, no widać bardzo się, zwracasz uwagę na to, co piszę.
Ani trochę.
O, a to on nie jest jakiś taki lepszy.
Ała.
Lul, jakim cudem. Różnie srebrny. No. Nie będzie ultował.
Ty wiesz, jak wykokszonego masz obecnie tego Cage'a?
Bo?
No bo mam level wysoki.
O Jezu, ale lepiej większy ma Kano. Ty wiesz o tym. Cage nie jest moim ulubieńcem akurat.
Spoko.
Nie, nie ma. Ej. Ej. Co jest z tobą? Lul.
Excellent.
X. O Jezu.
Walczymy dalej, nie?
No tak, na co ty czekasz, lud? Przecież oni nie są na tyle wykokszeni, żeby robić mi krzywdę.
Mówisz?
Tak.
Tylko ta Kitana jest taka denerwująca.
<clears throat> Na co ty nie powiesz? No.
I ma niedorobiony tyłek.
Taki naleśnikowaty. Ej, patrz, jakie dziwne takie zagięcie tu jest.
Spadaj! No.
No i... O, tak, na samym początku Ikena to było super. Ty strasznie powoli reagujesz.
No, patrzę się na postacie i wtedy mam się... Dopiero patrzę na to, że to zrobiłeś.
Ej, jaja mnie.
Ty uderzyłeś w Macicę Kitanę.
Dziwne bić samego siebie, a taki przystojny jestem.
Ty się już nawet nie starałeś.
Ja się starałem, tylko nic z tego nie było. A ty po co to klikasz?
Bo 99%.
To ja kliknąłem akurat.
Ja to kliknęłam. Akurat do tego mam całkiem dobry refleks.
<laughs> Kto ma lepszy refleks? No! Tam są jeszcze te małe, wiesz o tym.
Ale tych małych nie widzę, bo jestem ślepa.
Czemu mnie to nie dziwi?
No ja tak nie widzę dobrze, no.
A co, ślepa jesteś?
No troszeczkę.
I to do meda. Wiesz w ogóle, z czego jest to do meda? Nie znam cię. Nie wiesz, z czego jest to do meda?
Nie? Z czego to jest?
Duel Masters. Taka karcianka tam była. I kliknij. Chcę to zrobić.
No. No bo się nie robiło i ten.
Robi się tylko wolniej. U ciebie też tak się samo robi. No i walka.
No, a z tym no poszło jakoś tak wolniej niż z tamtą dwójką. Przycięło się.
Ty się przycięłaś.
Sam się przyciąłeś.
Ty jesteś przycięta.
Kto ci pozwolił ojca bić? No.
Ostrzegaj, zanim postanowisz to zrobić.
Śpij. No to taka czujna jesteś w każdej grze też?
Oczywiście.
No. A ty wiesz, że te postacie mają ten sam czas nawalania.
Ale w oryginale jest wolniejszy.
No. No klikaj to. Jak ja nie lubię tej postaci. Wiem, że nie lubię tej postaci. To jest super. Cannon Busters. Mam tylko nadzieję, że nie będzie jakiegoś głupiego trybu na tym bossie pseudo. Znaczy bossie. Tu na tych.
To będę ostatni.
To ostatnia walka teraz.
No.
Ale dobra, to oni muszą mnie nawalić, dobra. O, czekaj. Czy... Dobra, nieważne, dawaj. Myślałem, czy może nie kupić itemów i dać te procenty jakieś, czy coś, ale nie. A jak przegram, to kupię. <laughs>
I spróbujesz ponownie.
Tak. Przeciwnicy pijawki. No to po prostu nie mogę się dać nawalać.
No.
Okej. Dobrze idzie.
Patrz, jaki. Teraz jej tatuś.
To było niemiłe. No, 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 no.
No przecież klikam.
Ślepy. Ładnie.
Czy ty właśnie obrażasz swoją ulubioną postać?
Nie. No co jest ślepy?
I ult. Wow, nowy rekord.
Ej, aż 60. Nie narzekaj na mnie.
Mówię, że dla ciebie to nowy rekord.
Dla ciebie też.
Nie, ja miałem więcej, 70 parę.
Nie. Już nie.
Nie kłamię, miałem. Bo klikałem więcej od ciebie i klikałem te małe potem, co się...
Ale ja tych małych nie widzę.
No to nie mów, że ja kłamię. To słabo na ten.
Nie widzę, bo jestem ślepa, no.
Nie musiałem nawet Kano używać, lulu.
No?
Najwięcej zainwestowałem w Kano ogólnie.
Tak?
Tak. Dostanę coś za to? Tak. Uuu. Tyle?
Twoja drużyna musi się składać wyłącznie z mistrzów, albo twoja drużyna musi zawierać Skorpiona. No to tego nie zrobisz, bo nie masz Skorpiona, nie?
No i muszę i tak zrobić najpierw to. Tak?
Nie, możesz sobie wybrać, że to.
Tak?
Tak, możesz sobie kliknąć.
Ale to jest 15 walk z <laughs> wyłączeniem. Mam, ale mam jednego brąza, nie? To nie.
Możesz ryzykować, nie?
Nie. Bo ten brąz jest na misji.
Aha.
Bo Kenshi jest mistrzem sztuk walki? Czy nie?
Pół. Więc będzie ci się liczył.
Nie pół. Aha, dobra, no.
Pół, bo on jest agentem specjalnym też.
Oj.
Bieraj.
A dobra, takim zasadzie to nie, to taki poziomu nie chcę. Nie będę mógł specjalnie tak robił poziomu. To jak już będzie początek nowego levela, nie? Jak już. Ale się przyda ten poziom. Nie powiem, nie powiem. Oni robią zadanka.
Aha.
Wiesz, że Shao Kahna to nie. Tryb frakcji. Nie. Cele, jak tam z tymi celami?
No i jeszcze dwa ci zostały. Kup lub złącz każdą wsparcie.
Nie mam żadnych kart wsparcia.
Wygraj szybko walkę w wojnach frakcji.
Dobra, to szybka wojna.
Ale to ja miałam klikać.
Masz. Klikuj.
No dawaj.
Zadowolona?
Tak.
No.
W końcu coś robię.
Nie krzycz na mnie. Bo ja na ciebie krzyknę.
Krzycz!
Krzyczę.
Krzycz mocniej!
Ała, moje ucho. Jesteś agresywna, jak wszystkie kobiety.
<laughs>
Wy nie umiecie być delikatne. <laughs> Ziomek się nazywa boss. To co? Nawalamy bossa, nie?
Tak. To niby był złoty. To niby też.
Niby. I oj, ten ma truciznę w tym ulcie. Już nie ma ulta. No, w pysko.
Nie będzie trucizny. Nie. Ej, ja mam truciznę z samego tego, że on tu jest, lul. No z czego ja mam tą truciznę?
Od tego reptila chyba się ten...
Nie, on nic nie miał. Nieważne. Dobra. I tak nam nic to nie robi. Jak mnie wkurza to. Dobra, okej, rozumiem aluzję. Nie, wszyscy zostają.
No bo któryś z tych reptilów ma pewnie taką pasywkę.
Czy to były same reptile?
Dwa.
O, fajnie, 5000. Moje. On ma 60 poziom, ziomek, lul. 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 Lul.
Dobra, i co?
Coś zostało nam z tych misji jeszcze?
No to połączenie, nie?
No cele klikaj.
No wiem, to połączenie takie. Kup lub złącz kartę wsparcia.
Tylko? Okej, mówicie. A co ja za to dostanę?
Tysiaka.
Aha. Ok.
I coś jeszcze, jakieś kilka dusz.
To mnie średnio... Nie. Nie. Nie chcę jemu.
Kenshi, my love.
Trening Seido to było...
No tak.
A to nie będzie tak samo jak u innych?
No tak.
Aha, wszystkim działa to samo po prostu. No. A... Kenshi Senpai. No, kupmy. Niech już będzie. Stracę ten 4000. Ale w końcu mam wszystkie zadania. Fajnie. O, 3 dusze jeszcze. Nadal nie czuję, żeby mi się to jakoś super opłacało. Jakoś tak boli. Bo hajs to hajs. No to. Dobra. Tyle.
Tyle?
Tyle.
No dobra.
No, pa.
Pa, pa!